Widzieliście kiedyś coś takiego w Fortnite? Zobaczcie, są ściany? Nie ma ścian. Uuu, wszystko widzimy, wszystko widzimy, Epic Games, brawo, brawo, brawo. Dodatkowo możemy strzelać i robić wszystko, także uuu, uuu, zobaczcie, są ściany, nie ma ścian. Jesteśmy pod wodą, ścian nie ma. Dzisiaj troszeczkę ponarzekamy na Fortnite. Taka mała ciekawostka ode mnie na początek filmu. Wiedzieliście, że można utopić się całkowicie w Fortnite? Zobaczcie, jeżeli spędzimy za długi czas pod wodą, to nasza postać będzie regularnie traciła sobie H P. Zobaczcie, jak to wygląda. Nasza postać na chwilę się wydłużyła, ale za chwilę zobaczycie, że nasza postać będzie się całkowicie topić. Jeżeli o tym nie wiedziałeś, to strzelasz oczywiście teraz łapkę w górę. Zobaczymy, ile osób o tym nie wiedziało, a jak nie strzelisz łapkę w górę, no to jesteś z bani, tyle, wiadomo. A teraz jakże zamaszystym i pływackim krokiem lecimy do materiału. Dobra, a więc pierwszym glitchem na dziś będzie coś takiego, że możemy po prostu widzieć legalnie przez ściany, co jest takie... No i dobra, aby to zrobić, wystarczy po prostu postawić przed sobą ścianę, to nie jest nic trudnego. Zobaczcie, stawiamy ścianę i ściana jest, nie ma ściany, możemy przez nią widzieć. Jest, nie ma ściany, jest, nie ma, jest, nie ma. Możemy po prostu przez nią widzieć. Zobaczcie, jesteśmy w wodzie, co powoduje, że możemy całkowicie obudować się takimi ścianami. Zobaczcie, obudujemy się, cyk, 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 tutaj stawiamy ścianki, cyk, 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 cyk. I zobaczcie, co się dzieje. Możemy całkowicie widzieć przez wszystkie ściany, które postawiliśmy. Dodatkowo możemy oczywiście się ukryć, co jest yy, no, totalnym, totalnym, totalnym nieporozumieniem ze strony Epic. Możemy po prostu wyskoczyć z wody, nacisnąć przycisk właśnie do używania emotek, no i na przykład użyć emotki robaka, który to pozwoli ukryć nam się w wodzie, dzięki czemu możemy widzieć przez ściany. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Ukrywamy się, nas absolutnie nie słychać z góry, możemy widzieć tylko coś takiego. Oczywiście, aby widzieć przez te ściany, musimy mieć w nich porobione luki, dzięki czemu po prostu będziecie mogli z nich przez nie widzieć. Zobaczcie, jak to tak naprawdę wygląda. Jest to w ten sposób, robimy sobie luki w ściankach, jesteśmy całkowicie obudowani, nie może za bardzo nikt nas zabić i dodatkowo chowamy się pod wodę emotką i patrzymy w ten sposób. Wszystko jest tak naprawdę widać. Przez górę też oczywiście, co jest dosyć dziwną sprawą i wydaje mi się, że Epic Games powinno to wreszcie naprawić. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, a ja lecę sobie dalej. Tego to już nawet nie chcę mi się komentować. Dodatkowo Glitch King odkrył, że możemy wylądować na samej ziemi, nie rozkładając w ogóle lotni, wyskakując z busa, a wygląda to dokładnie w ten sposób, jakim widzicie na ekranie. Epic Games po raz kolejny zawodzi. Aby wykonać ten oto trik, wystarczy po prostu rozłożyć lotnię troszeczkę wcześniej oraz złożyć ją automatycznie po jej rozłożeniu. Jeżeli już to zrobiliście, to po prostu naciskacie przycisk równa się czy przycisk odpowiedzialny do właśnie autobiegania w Fortnite Battle Royale, jaki macie ustawiony. Ja mam akurat na równa się. Kiedy po prostu zbliżacie się do ziemi, wyłączacie autorana i po prostu bez problemu lądujecie sobie właśnie na ziemi, nie używając w ogóle lotni, co przyspiesza wasz lot o mniej więcej dwadzieścia, trzydzieści czy nawet czterdzieści sekund. Jesteście na samym dole pierwsi przed przeciwnikami, dzięki czemu możecie ich łatwo zabić, co jest dosyć fajnym trikiem, jeżeli chodzi o Battle Royale. Ale dodatkowo jest to glitch i nie powinno być to używane w grze. Natomiast jeśli chcecie, to ja nie namawiam, ale możecie.
Ej, widzieliście w ogóle, jak boty strzelają z shotguna? Zobaczcie, jaki jest spread i rozrzut naboi, jeżeli oni strzelają z shotguna. <laughs> Przecież to jest najgorsze, co tylko może być. To jest totalnie niedopracowane, jeżeli chodzi o Fortnite Battle Royale. A propos botów, jeżeli chcecie uzyskać boty w lobby, czyli same lobby z samymi botami, które na pewno wygracie, wystarczy stworzyć customową grę, a tam znajdziecie samych botów i bez problemu będziecie mogli wygrać daną grę, jeżeli tylko macie na to ochotę. Boty zazwyczaj nie zadają wam za dużo damage'u, a czasami przez przypadek może uderzą was kilofem, jak robią materiały. Jeżeli chcecie lobby z samych botów, wystarczy po prostu odpalić sobie customową grę, wejść do lobby i zabić wszystkie boty, dzięki czemu zdobędziecie darmowe Victory Royale. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, a ja lecę sobie dalej. Yy, czy wam tutaj też się coś nie zgadza? Na miniaturce yy, brunet, na skinie blond włosy? Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, dlaczego Epic Games coś takiego robi. Na przykład też w zadaniu, które widzicie w tym momencie na ekranie, zostało dziewiętnaście osób, gracz ma już cztery fragi, a wyświetliło mu się powiadomienie, że został pierwszym graczem, który po prostu zdobył fraga w meczu. Właśnie w tym momencie swoim czwartym fragiem w grze. Czy to jest całkowicie normalne waszym zdaniem? Czy to Epic Games powinno naprawić? Uuu, byłbym zapomniał, jak zwykle macie jedwabisty konkurs w dzisiejszym materiale. Możecie wygrać trzy razy karnet bojowy oraz oczywiście, jeżeli ten karnet bojowy posiadacie, dwa tysiące osiemset fałdolców. Wystarczy strzelić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz dotyczący filmu, ale jak napiszecie komentarz dotyczący filmu, to no, uważajcie sobie, bo ja wszystko widzę. Widzieliście kiedyś gracza, który powalony tańczył, ewentualnie leciał na lotni? No to już w tym momencie możecie zobaczyć. Powalony gracz bez problemu sobie tańczy i lata na lotni, co w tym Fortnite jest dosyć dziwne, ze względu na to, że powalony gracz mi się wydaje, że powinien być półmartwy już, a tymczasem może on sobie lecieć na lotni, może sobie tańczyć i robić wszystkie niesamowite rzeczy, które Fortnite nam oferuje, no bo przecież jakże to jest idealna gra. Oczywiście ja żartuję, no bo Epic Games fajną robotę zrobiło na chapter drugi, ale w tym filmie pokazuję wszystkie niedoskonałości, które to po prostu Epic Games dostarczyło nam w nowej części gry Fortnite'a. I wydaje mi się, że są one podobne do tej z części pierwszej, więc Epic Games, please, zmieńmy coś. Na dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli chcesz poznać mnie bliżej, wejdź na mojego Instagrama, bo to dla mnie super ważne. Link macie oczywiście w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że się spodobało. Cześć!